Najbardziej perfidne kłamstwo Matrixu brzmi tak. Zostań cicho, udawaj szczęście i nigdy nie patrz prawdzie w oczy. Witajcie, poszukiwacze prawdy. Jeśli czujesz, że żyjesz w iluzji, jeśli twoje serce od dawna woła o coś prawdziwego, jeśli masz dość manipulacji, kłamstw i udawania, to dziś zapraszam cię w podróż. Nie obiecuję lekkiej drogi. Obiecuję szczerość, która może zaboleć, ale też uwolni. Bo prawda jest jak zimna woda na rozpalonej skórze. Piecze, a potem leczy. Zacznijmy od miejsca, w którym wielu z nas ugrzęzło. Każdego dnia zakładasz maskę. Uśmiech, który nie jest twój. Głos, który mówi to, co wypada. Gesty, które mają uspokoić cudze lęki, choć w środku twoje własne krzyczą. Matrix nie jest tylko systemem politycznym czy ekonomicznym. Matrix to wzór w głowie, który powtarza ci, że musisz być kimś innym, żeby zasłużyć na miłość, bezpieczeństwo i szacunek. To szept, który mówi: nie czuj, nie pytaj, nie odchodź, nie burz porządku. A jednak twoja dusza nie daje się uciszyć. Kiedy wszyscy krzyczą, że masz być grzeczny, ona szepcze: bądź prawdziwy. Wiesz, dlaczego tak trudno jest przestać udawać? Bo u źródła tej iluzji jest trauma. Czasem cicha, czasem brutalna, czasem rozsmarowana cienką warstwą obojętności na każdy dzień twojego życia. Trauma to nie tylko wielkie tragedie, to także tysiące drobnych momentów, gdy sygnał, że twoje uczucia są ważne, nigdy nie przyszedł. Za każdym razem, gdy słyszałeś, że przesadzasz. Za każdym razem, gdy twoje granice były ignorowane. Za każdym razem, gdy wybaczałeś, bo tak wypada, a w środku więdłeś. I w końcu uwierzyłeś, że tak ma być. Że inni mają prawo wchodzić w twoje życie bez pytania, a ty masz tylko uśmiechać się i milczeć. Dziś chcę ci powiedzieć coś prostego i mocnego. Granice to nie uraza. To miłość do siebie. Możesz wybaczyć i jednocześnie odejść. Możesz czuć współczucie i jednocześnie powiedzieć: tutaj się kończę, tam się zaczynasz. To nie zemsta. To higiena emocjonalna. Twoja dusza nie jest śmietnikiem na cudze rany, niezaleczone dramy i niekończące się gry. Twoje serce nie jest tarczą, w którą każdy może ćwiczyć celność. Kiedy zaczniesz mówić prawdę, świat w pierwszej chwili się obruszy. Ludzie przyzwyczajeni do twojego milczenia powiedzą, że jesteś trudny. Ci, którzy czerpali z twojej uległości, nazwą cię egoistą. Fałszywa duchowość podsunie ci puste hasła o bezwarunkowym wybaczeniu, ale pominie słowo odpowiedzialność. Prawdziwa duchowość nie unika bólu konfrontacji. Prawdziwa duchowość nie myli miękkości z brakiem kręgosłupa. Prawdziwa duchowość mówi: kochaj, lecz nie pozwalaj się niszczyć. Przebudzenie nie polega na tym, że wszyscy cię lubią.
Przebudzenie polega na tym, że ty wreszcie lubisz prawdę bardziej niż cudze aprobaty. Być może boisz się samotności. To naturalne. Gdy zdejmujesz maskę, wielu ludzi odchodzi, bo nie rozpoznaje już wygodnej wersji ciebie. Samotność wydaje się wtedy ciemnym lasem. Ale posłuchaj uważnie. Gdy nauczysz się oddychać w tej ciemności, usłyszysz piękno, którego wcześniej nie było słychać. Usłyszysz własny puls. Usłyszysz szept odwagi. Samotność, o którą dbasz, nie jest karą. To przestrzeń, w której rosną twoje skrzydła. Spójrzmy na społeczeństwo, które mówi ci, że masz działać szybko, głośno i na pokaz. To teatr, w którym nagradza się gładkie zdania i karze za autentyczność. Kultura lajków uzależnia jak używka. Im więcej, tym lepiej, im głośniej, tym ważniej. A twoja dusza mówi mniej, a prawdziwie, głębiej, a ciszej. Nie musisz już odgrywać roli ratownika, ofiary albo kata. Nie musisz już przyklejać sobie etykietek. Jesteś człowiekiem. Oddychasz, czujesz. I to wystarczy, żeby zacząć nowe życie. Zatrzymaj się teraz na krótką chwilę. Zadaj sobie pytanie, które brzmi niewinnie, a potrafi zburzyć mur iluzji. Komu w moim życiu wybaczam tylko po to, by znowu cierpieć? Kto dostaje ode mnie drugą i kolejną szansę, choć nie zrobił nic, by je udźwignąć? Gdzie mówię tak, kiedy całe moje ciało krzyczy nie? Odpowiedzi wcale nie muszą padać głośno. Wystarczy, że je poczujesz. One już wiedzą, co masz zrobić. Może teraz słyszysz w sobie opór. Przecież nie chcę być wredny. Przecież nie chcę trzymać urazy. Przecież trzeba być dobrym człowiekiem. To prawda, dobro jest drogą, ale dobro, które nie ma granic, szybko staje się przemocą wobec siebie. Jeśli wybaczenie ma sens, to dlatego, że odzyskujesz wolność, a nie dlatego, że dajesz przepustkę dla kolejnej rundy tego samego bólu. Możesz więc powiedzieć spokojnie: wybaczam, ale odchodzę. Nie życzę ci źle i nie będę już twoim lustrem, w którym przeglądają się twoje niezaleczone rany. Teraz przychodzi czas na konfrontację z najtrudniejszym przeciwnikiem. Nie jest nim partner, rodzic, szef ani system. To wewnętrzny głos, który mówi: nic nie znaczysz, nie dasz rady, odpuść, zostań tam, gdzie cicho i przewidywalnie. Ten głos nie jest prawdą. To echo starych historii, to strażnik klatki, który boi się twojej wolności. Dziękujemy mu za to, że kiedyś chronił cię przed bólem, ale dziś już nie rządzi. Dziś wybierasz głos, który buduje, a nie niszczy. Głos, który mówi: jestem wystarczający. Mam prawo czuć, mam prawo stawiać granice, mam prawo kochać siebie bez pozwolenia kogokolwiek. Czy zauważyłeś, jak działa manipulacja? Najpierw rozmywa fakty, potem podważa twoje odczucia. Na końcu podsuwa poczucie winy. Dlatego potrzebujesz kompasu, który nie kłamie. Tym kompasem jest ciało.
Kiedy ciało się spina, kiedy żołądek się zaciska, kiedy oddech płytko smaga gardło, to znak, że przekraczasz siebie w złą stronę. Kiedy ciało mięknie, kiedy oddech płynie, kiedy barki opadają jak po długim biegu, to znak, że wracasz do domu. Zaufaj temu. Naucz się słuchać prostych sygnałów. Matrix komplikuje. Prawda upraszcza. Pojawi się też pokusa, żeby skoczyć w skrajność. Zamknąć serce, zgorzknieć, obrazić się na cały świat. Nie idź tam. Twarde serce nigdy nie chroni. Twarde serce tylko przedłuża wojnę. Twoja siła nie polega na tym, że przestajesz czuć. Twoja siła polega na tym, że czujesz i wybierasz mądrze. Masz prawo odmówić. Masz prawo prosić, masz prawo odejść. Masz prawo wrócić, jeśli ktoś się zmienił, a ty chcesz spróbować jeszcze raz. Twoje życie jest twoją odpowiedzialnością. Ty decydujesz, komu dajesz dostęp. Ty ustawiasz drzwi, progi i okna. Ty wybierasz, które światła świecą, a które gasną. Wiem, że czasem noc wydaje się zbyt długa. Człowiek siada i myśli, że już nie da rady. Teraz posłuchaj mnie uważnie. Każda noc ma poranek. Nawet jeśli nie wierzysz, że przyjdzie, on już idzie. Twoja praca polega na tym, by nie odwracać wzroku od własnej prawdy. By stawiać małe, uczciwe kroki. By wracać do oddechu, gdy przychodzi panika. By szanować swoje ciało, które tyle dźwiga. By mówić jasno, kiedy ktoś przekracza granicę. By dziękować za lekcje, ale nie powtarzać klas, w których już zdałeś. Opowiem ci teraz o przełomie, który zmienia bieg życia. Pewnego dnia przestajesz tłumaczyć się ze swoich decyzji. Przestajesz nie dlatego, że masz coś do ukrycia, ale dlatego, że rozumiesz jedną prostą rzecz. Prawda nie potrzebuje długich wyjaśnień. Mówisz więc krótko. Dziękuję, nie. To nie dla mnie. Tak chcę. Czuję, że to moja droga. I w tej prostocie wydarza się cud. Ludzie, którzy pasowali do starej wersji ciebie, odchodzą. Pojawiają się tacy, którzy rozumieją twoje nie, szanują twoje tak i nie żądają od ciebie cudzej skóry w prezencie. To jest moment, w którym rozumiesz, że przebudzenie nie jest fajerwerkiem, tylko codziennym wyborem. Pojawia się pokój, który nie zależy od tego, czy ktoś cię chwali, czy krytykuje. Pojawia się cisza, która nie jest pustką, tylko pełnią. Zaczynasz tworzyć. Nie po to, żeby udowodnić swoją wartość, ale dlatego, że twoja dusza chce się wyrazić. Zaczynasz dbać o relacje, bo wiesz, że miłość nie jest transakcją, tylko oddechem, który płynie w obie strony. Zaczynasz widzieć swoje nałogi nie jako wrogów, tylko jako nieudane próby ukojenia bólu. Z wdzięcznością żegnasz te próby i wybierasz drogi, które naprawdę karmią. Jeśli pytasz teraz, gdzie jest sens życia, powiem wprost. Sens rodzi się tam, gdzie twoja prawda spotyka się z twoją odwagą.
Tam, gdzie mówisz to, co czujesz i robisz to, co mówisz. Tam, gdzie twoja obecność staje się bezpieczną przestrzenią dla ciebie i dla tych, których kochasz. Sens to nie cel do zdobycia, tylko praktyka, którą karmisz codziennością. Jedna szczera rozmowa. Jedna granica postawiona spokojnie. Jeden oddech głębszy niż zwykle. Jedno spojrzenie w lustro bez wstydu. Na koniec chcę, żebyś usłyszał to zdanie i wziął je ze sobą jak kompas. Wybaczam, ale odchodzę, bo wybieram prawdę i życie. Jeśli to zdanie cię porusza, połóż dłoń na sercu i oddychaj. Poczuj, że nikt nie da ci wolności, jeśli sam jej sobie nie dasz. To twoja chwila, to twoja decyzja, to twoje tak dla siebie. Nie musisz już nosić maski. Nie musisz już tłumaczyć swojej ciszy. Nie musisz już ratować tych, którzy nie chcą się uczyć. Możesz iść. Spokojnie, prosto, bez huków. Świat może nie klaskać, ale twoje serce wreszcie przestanie krwawić. A kiedy zapadnie noc, będziesz wiedział, że smak samotności to czasem smak pokoju. I że z tego pokoju rodzi się siła, której Matrix nie potrafi złamać. To jest ten moment. Weź swój oddech z powrotem. Weź swoje serce z powrotem. Weź swoje życie z powrotem. Prawda nie krzyczy. Prawda staje i patrzy ci w oczy. I czeka, aż zrobisz pierwszy krok. To zdanie zostawiam ci jak klucz do nowego świata. Nie myl urazy z miłością do siebie, bo dopiero miłość do siebie otwiera drzwi do prawdziwej wolności. Życzę wam odwagi. Do usłyszenia.